Z nami w studiu My Company Polska jest Piotr Dardziński, prezes Sieci Badawczej Łukasiewicz. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam, witam serdecznie.
Tak dużo się mówi o tym, że naukowcy powinni wiedzieć, jak wdrażać, jak komercjalizować swoje pomysły i że wielu z nich nie rozumie tego. Ale ja bym może odwrócił trochę to pytanie, bo może biznes nie rozumie, że powinien korzystać z wiedzy naukowców.
A ja będę jeszcze bardziej przekorny, panie redaktorze, i powiem, że i biznes, i naukowcy rozumieją.
Wszyscy rozumieją.
Rozumieją. Znaczy my nie mamy takiego doświadczenia, żeby coś było niejasne. Co nie znaczy, że to jest łatwe, tak? Bo to jest troszeczkę inna rzecz. Dlaczego gotów jestem zaryzykować takie twierdzenie? Dlatego, że dzięki wyzwaniom Łukasiewicza, w którym bardzo szybko odpowiadamy na konkretne zgłoszone przez przedsiębiorców problemy, my mniej więcej wiemy, czy biznes pyta, o co biznes pyta, czy nasi naukowcy na te problemy odpowiadają.
Ale wy musicie przekonywać biznes, żeby zapytał, czy biznes wie?
Nie, nie przekonujemy biznesu, żeby zapytał. W wyzwaniach Łukasiewicza, które uruchomiliśmy w listopadzie 2019 roku, do dzisiaj wzięło udział plus minus 650 firm, które rzuciły nam 1500 wyzwań. I to były bardzo różne firmy. To były firmy, z którymi już znaliśmy, mieliśmy wcześniej współpracę, ale to były też bardzo często, i to jest dla nas największa radość, firmy, które wypełniały po prostu formularz online, które na przykład nie miały żadnego doświadczenia w realizowaniu projektów B+R.
Często też nie miały w ogóle żadnych funduszy na to przeznaczały.
Nie, w ogóle i to jest idealna sytuacja, bo ostatnio mieliśmy taką sytuację, bo my co tydzień sprawdzamy, kto nam rzuca wyzwania i ja zwykle dopytuję o to, skąd firma się dowiedziała, no więc była firma, która po prostu słyszała nas w mediach, mam nadzieję, że ten wywiad również będzie przynieść takie efekty i rzuciła nam wyzwanie i Państwo teraz będą się pewnie uśmiechać, bo wyzwanie jest bożonarodzeniowe, a dzisiaj mamy czerwiec. Czego dotyczyła? Mianowicie firma jest dużą firmą, działającą na rynkach międzynarodowych i wyposaża centra handlowe w choinki, które są z tworzywa sztucznego wyprodukowane. Jak się kończy sezon Bożego Narodzenia, to nie wiadomo, co z tymi choinkami zrobić, a ponieważ żyjemy w świecie, który chce wszystko przetwarzać, gospodarkę obiegu zamkniętego, oni zapytali nas, co my możemy z takimi choinkami zrobić. No więc mamy wyzwania, które dotyczą bardzo, no, powiedziałbym, prostych, ale jak gdyby takich bliskich życia problemów, gdzie jest dużo śmieci, te śmieci trzeba przetwarzać i trzeba je zawracać do gospodarki, ale mamy też wyzwania, które są bardzo zaawansowane technologicznie, tak jak na przykład mikroprocesory na azotku galu. I to jest ta uniwersalność Łukasiewicza. Wypełniasz formularz, rzucasz wyzwanie, my w 15 dni mówimy, mamy zespół, mamy infrastrukturę, wiemy, ile mniej więcej to będzie kosztowało i jak długo to będzie trwało. Wobec tego nie mamy tego komunikacyjnego procesu. Czy to znaczy, że nam się wszystko udaje? Oczywiście nie, bo ludzie czasami pytają po to, żeby zapytać. Czasami pytają, ale się dowiadują, że to jest zbyt skomplikowane. Czasami pytają, dowiadują się, że to jest zbyt skomplikowane i nie mają na to pieniędzy. Dokładnie tak. No więc tych kroków, czy kamieni milowych, czy przeszkód, które trzeba przeskoczyć, jest dużo, ale mniej więcej 25% tych inicjacyjnych spotkań kończy się kontraktami.
Na ile z tych 1500 wyzwań, ile to pochodziły z takich firm mniejszych, które no, rzeczywiście nie mają u siebie żadnych zespołów?
Mniej więcej 30% tych firm, które nam rzuciły wyzwania, to były wyzwania, które z firm, które nie mają żadnego doświadczenia w B plus R i były mikro i średnimi przedsiębiorcami. No więc 1/3, ten potencjał jest dokładnie.
To pokazuje, że to jednak jest.
Myślę, że one nabierają śmiałości, dlatego że my mówimy, odpowiemy na twoje pytanie, nawet jak ono nie będzie zadane super precyzyjnie, to pomożemy ci zdefiniować to zadanie, sformułować, tak, bo my występujemy jako centrum, jako ten pośrednik.
Sformułować to jeszcze lepiej.
Trafia pytanie do nas, gospodarz wyzwania kontaktuje się z firmą, mówi, czy ja dobrze zrozumiałem, że państwo mają problem z tym i tym. Precyzuje jak gdyby to, na czym polega problem technologiczny i wtedy wysyłamy takiego kola naszego wewnętrznego do Łukasiewicza i wszyscy naukowcy jak gdyby przyglądają się temu i ktoś podnosi rękę, mówi, ja wiem, jak to zrobić i wiem, gdzie znaleźć ludzi, którzy mogą to zrobić.
Ile takie coś kosztuje?
I właśnie, to jest za darmo, no więc to jest ten element, który jakby dodaje odwagi tym małym i średnim, że jeśli to nic nie kosztuje, no to może warto spróbować. To jest trochę obciążające dla całego Łukasiewicza i czasami naukowcy delikatnie narzekają na to, że muszą na dużą ilość takich pytań odpowiadać, ale my mówimy, pamiętajcie, że to jest też forma komunikacji i opowiadania o tym, jak nauka funkcjonuje. Może ci przedsiębiorcy dzisiaj jeszcze nie są gotowi do tego, żeby zrobić z nami projekt, ale dobry kontakt, szybka odpowiedź nauczy ich, czego od nich jeszcze potrzeba i być może wrócą do nas za pół roku, za rok już lepiej przygotowani. Tego klienta musimy sobie też wychować, trochę musimy go wyedukować, albo przekornie właściwie to powinien powiedzieć, może on nas musi wyedukować, czego on potrzebuje, żeby to było skuteczne.
To robicie za darmo, ale na czym w takim razie zarabiacie?
Zarabiamy na końcu na podpisaniu kontraktu i mamy tych kontraktów na tyle dużo, że to nam pozwala wypracować te 1 300 000 000 rocznie i być na pozytywnym wyniku finansowym, chociaż tak jak dzisiaj w czasie Innowatorium Łukasiewicza wspomniałem, nam nie zależy na zysku. My cały zysk będziemy teraz inwestować, bardzo mocno chcemy zainwestować w kadrę Łukasiewicza, ponieważ jeśli mamy 1500 wyzwań w ciągu tych no niecałych 3 lat, to znaczy, że nam i 650 firm, to znaczy, że jak nam będzie wzrastało w taki sposób, jak nam przyrastają te wyzwania, to nam za chwilę zabraknie ludzi do realizacji projektów. Dlatego wszystkich, którzy chcieliby znaleźć atrakcyjne, fajne miejsce z ciekawą pracą i nauka, i biznes, zapraszam do Łukasiewicza. Potrzebujemy około 2000 ludzi w ciągu 2 lat.
I to jest to wyzwanie na kolejne lata, tak? Dla sieci badawczej Łukasiewicz.
Na kolejne wyzwanie, wyzwanie na kolejne lata to na pewno jest inwestycja w ludzi, ale ta inwestycja w ludzi jest po to, żebyśmy mogli mieć więcej projektów, a bardzo byśmy chcieli, i to też jest taki leitmotyw Innowatorium Łukasiewicza, na którym jesteśmy, żeby w skuteczniejszy sposób wykorzystać program Horyzont Europa. To jest program europejski, w którym budżet wynosi 95 miliardów euro.
Poprzednik Horyzontu Europa, czyli Horyzont 2020, nie był dla nas jako Polaków największym sukcesem, bo finalnie wpłaciliśmy więcej do projektu niż uzyskaliśmy. Nie chcemy, żeby się ta sytuacja powtórzyła z Horyzontem Europa. Oczywiście to nie jest kwestia Łukasiewicza, to jest kwestia przedsiębiorców, uczelni, innych instytutów badawczych i dlatego na Innowatorium zaprosiliśmy wszystkich. I 15 najlepszych uczelni, ponad 450 przedstawicieli polskich firm, które chcą robić projekty B plus R, kolegów z zagranicy, bo w Horyzoncie trzeba być mocno posieciowanym z zagranicą, no i samych inżynierów Łukasiewicza to jest ponad 750 osób.
Czyli można powiedzieć, że są pieniądze, są ludzie, tylko to trzeba to wszystko usieciowić, połączyć i wtedy to zadziała.
I jakby tylko dodać do tego, co pan redaktor powiedział, tryb warunkowy. Pieniądze mogą być, ludzie mogą być, tylko trzeba umieć te pieniądze zdobyć, trzeba umieć z tymi ludźmi zarządzać i trzeba umieć to wszystko połączyć. Ale prawdą jest, że nie jesteśmy w sytuacji, w której ludzi nie ma i w której nie ma pieniędzy.
A ja zachęcam przedsiębiorców, wejdźcie na stronę Łukasiewicza, wypełnijcie formularz, zadajcie pytanie i być może znajdziecie odpowiedź.
Pan redaktor będzie sprawdzał, czy skutecznie na nie odpowiedzieliśmy.
Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Piotr Dardziński, prezes Sieci Badawczej Łukasiewicz.
Dziękuję.